Siemka, z tej strony Kaktus, a dzisiaj troszeczkę o nowej aktualizacji z sezonu pierwszego w rozdziale czwartym. Jednak na wstępie tego filmu pamiętajcie o tym, żeby stawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, a teraz przechodzimy już do filmu. A więc jak zapewne bardzo dobrze wiecie, niecałe 2 tygodnie temu rozpoczął się sezon pierwszy w rozdziale czwartym, a już minęły 2 tygodnie, dlatego powinna pojawić się aktualizacja już 16 grudnia 2022 roku. Jednak jeszcze na wstępie tego filmu chciałbym powiedzieć, że informacje, które wam dzisiaj przekażę, nie są w 100% potwierdzone, ponieważ ten film nagrywam kilka dni przed tym całym wydarzeniem. Spowodowane jest to, że podczas kiedy będzie aktualizacja, ja będę w Niemczech, w Berlinie i tak kiepsko będzie z tym, żeby przedstawić wam wszystkie newsy na ostatni moment. Dlatego też najważniejsze informacje dotyczące aktualizacji przedstawię wam z dnia 11 grudnia 2022 roku. A więc jak sami pewnie bardzo dobrze wiecie, za półtora tygodnia mamy Wigilię oraz całe święta Bożego Narodzenia. W Fortnite również nie może tego zabraknąć, a na mapie pojawią się różne ozdoby świąteczne, takie jak lizaki, prezenty, choinki itd., a co najważniejsze cała, ale to dosłownie cała mapa zostanie pokryta śniegiem. Oczywiście cała tafla śniegu zniknie dnia 18 stycznia 2023 roku. Dodatkowo z pośrednictwa lobby będziemy mogli pójść do chatki sierżanta Zimy, który będzie wydawał nam prezenty. I podczas końca całego eventu świątecznego pojawi się tam skin futrzaka, ale o tym macie poprzedni film na tym kanale, w którym wytłumaczyłem wam to bardzo, ale to bardzo dokładnie. Dlatego jeżeli ktoś nie widział tamtego filmu, to właśnie tam was odsyłam, a na ten moment się już z wami żegnam i trzymajcie się, siemanko.